To nie jest sklep, którego szukałem.
Witaj w NetaVerse.
Neta co?
NetaVerse, wirtualny świat, w którym możesz być kimkolwiek chcesz, gdziekolwiek chcesz i robić cokolwiek ci się podoba.
Ta? To Paryż. Dżungla. Kosmos. No, imponujące, ale w sumie to ja przyszedłem tutaj do internetu, żeby jakieś airsofty kupić.
Ers co?
Serio? Gdzieś ty się uchował? Dobra, zabierz nas do Gunfire'a. O ja! Zapomniałem, że jest poniedziałek. Jest Cyber Monday. Ło, dorzucili ponad 600 produktów do promocji. A! I jak kupię dzisiaj, to jeszcze na newslettera dostanę 20% zniżki. No, czas.
I co, zadowolony?
No raczej. Okupiłem się aż miło.
To co teraz?
Teraz? Teraz zróbmy coś niemożliwego, jak na przykład airsoft w Australii.